Nazywam się Maciej Żbik. Miałem dwadzieścia kilka lat, gdy wyruszyłem w moją podróż w głąb siebie. Medytowałem pod okiem azjatyckich mistrzów. Po piętnastu latach nabrałem wielkiego szacunku dla tej metody, jednakże nie rozwiązałem wielu zwykłych, codziennych problemów. Kolejne lata spędziłem poszukując sposobu na rozwiązanie tych problemów. Powstał system technik pozwalających na niwelowanie wewnętrznych napięć i rozwiązywanie konfliktów wewnętrznych. Ten system stosuję dla siebie, jak i dla innych osób. Osiągamy poczucie spełnienia, spoglądamy w głąb samego siebie. Witam Cię, Ewa.
Dzień dobry, Maćku.
W naszym poprzednim spotkaniu miałaś spotkanie z tym, co męskie w tobie. No i powiedz mi, co się zadziało od tamtego czasu.
<laughs> Co się zadziało?
Tak, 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 w aspekcie twoich kontaktów z mężczyznami.
Ja czuję się gorzej, źle. <laughs> Niedobrze mi.
Dlaczego?
Świat męski się do mnie odzywa.
Ktoś odważył się odezwać, tak? Jednocześnie będąc mężczyzną.
Tak, to było bardzo dziwne, zaskakujące. To był szok.
Przeżyłaś rozmowę z mężczyzną, tak?
Tak, tak.
Jak to się dla niego skończyło?
piętnaście minut tak odrzuciłam, ale ogólnie okej.
Sam podszedł i ciebie zaczepił, czy, czy ty, ty, ty nawiązałeś?
Okay. Nie, na pewno nie ja.
Czyli mężczyzna sam z siebie podszedł i rozmawiał z tobą.
Tak, tak. Był tak jakby prawie taki mały cud. <laughs> O Boże.
No <laughs> dobrze.
Ale wcale mi się nie podobało.
Dobrze. I co takiego było fatalnego w tej rozmowie?
Nic, to ja miałam swoją jazdę.
No do, do, dobrze, to jest interpretacja. Co ci się nie podobało?
Wszystko. <laughs> Wszystko. No.
Jaki był temat?
O jakimś artykule z internetu.
A o czym powinien był rozmawiać z tobą, żeby...
A nie wiem, <laughs> na pewno nie o artykule z Facebooka.
Proszę cię bardzo, wybierz sobie jeden kamyczek, który będzie ciebie reprezentował. I znajdź swoje miejsce tutaj na stole. Poczuj proszę przestrzeń tego stołu. Powiedz mi, gdzie czujesz obecność swojej mamy. Proszę bardzo. A swojego taty? Mhm. Patrzysz w którą stronę? Tu na mnie, czy na siebie? Na mnie, tak? Czyli na tatę patrzysz.
Tak, no racja.
Jesteś zapatrzona w tatę.
No.
Dwie ręce na Ewę. Przypatrz się temu tacie i powiedz mi, jakie emocje się w tobie podnoszą, gdy w jego kierunku.
Bardzo go nienawidzę i chcę uciec chyba do mamy.
Wiesz, że to nie jest twój tata tak naprawdę, tylko obraz. Obraz taty, który nosisz. Dobrze, połóż proszę ręce na miejscu mamy. Oczami mamy popatrz na, na męża.
Jest, no, spokojna.
A spróbuj położyć jedną rękę na mamie, a drugą na tacie, tak żeby tych dwoje na siebie patrzyło.
Nie wiem, ale jestem zniecierpliwiona tym. Strasznie.
Złości cię to, co jest między nimi, tak?
Tak, tak, wkurzam jestem.
Okej, dobra.
<laughs> Najlepiej.
Dobrze, dwie ręce na swoje miejsce znowu. Popatrz na tatę. I spróbuj w myślach powtarzać: tato, uwalniam cię do mamy. Zwróć się do mamy ze swojego miejsca. Spróbuj do niej mówić: mamo, oddaję ci tatę. Co czujesz, gdy to mówisz? Dlaczego nie chcesz oddać taty?
On jest mój. <laughs>
Twój osobisty do nienawidzenia, tak?
Tak, tak.
Jeszcze spróbuj mówić do mamy: mamo, oddaję ci tatę.
Oni się zbliżają.
To przesuń kamyczki.
No są koło siebie.
Ten wyraz obrzydzenia na twarzy to naprawdę reprezentuje to, co czujesz?
Tak, tak. <laughs>
Jedna ręka na mamę, jedna na tatę. Jak oni się czują w tej chwili?
No, czują bliskość swoją.
Dobrze, ręce na Ewę. Powtarzasz do rodziców: kocham i uwalniam. Do obojga.
Chyba są gdzieś tu.
Przesuń te kamyczki, tak jak to czujesz.
Właściwie to nie chcę ich widzieć. Tak czuję.
Połóż rękę na mamie. Popatrz na swoją córkę Ewę. Widzisz ją?
Mhm. Strasznie chyba mnie nie cierpi.
Powtarzasz do Ewy: kocham cię. Czy Ewa to słyszy w ogóle?
Ewa nie przyjmuje.
Połóż ręk, ręce na swoim miejscu. Popatrz jeszcze raz na mamę. Jak wygląda mama? Jak ją postrzegasz z tego miejsca?
No, czy teraz jest bliżej?
Czy możesz do mamy mówić: mamo, przyjmuję twoją miłość?
Mogę.
No to spróbuj to powtarzać.
Nie mogę.
Połóż jedną rękę na swoim miejscu, jedną na mamie. Potrafią mówić do siebie nawzajem, przyjmuję. Mhm. Powtarzają, przyjmuję.
No nie jest już taką jęcą.
Połóż znowu dwie ręce na miejscu mamy. Popatrz na swoją córkę Ewę. Powtarzaj do Ewy, kocham cię. Ręce na Ewę, proszę. Ewa powtarza do mamy, mamo, przyjmuję twoją miłość.
Ten się zbliża. <laughs>
Ten w sensie tata.
Tak, tata się zbliża.
Dobrze, dobrze, przesuń kamyczek tam, gdzie jest tata. Znajdź jeszcze raz miejsce mamy i taty. Naprzeciwko ciebie, tak?
No czy ja się patrzę? <laughs> Tam.
W tamtą stronę, tak? Czyli są po twojej lewej stronie. Mhm. Okej. Połóż ręce na miejscu taty. Obie. Stań się tatą. Popatrz na żonę, popatrz na córkę.
No córki się boi.
No jesteś tym tatą. Powtarz do swojej córki. Ewa, boję się o ciebie. Powtórz jej to kilkakrotnie.
No ona ogólnie tak, tak ma być.
Tak mówi Ewa, tak masz się bać. Dobrze, połóż ręce na Ewę. Spójrz jeszcze raz na swojego tatę.
O, no nie wiem, wydłubałabym mu oczy. Bo...
Bo ma.
Bo ma. <laughs>
Ale dlaczego?
Dlatego, że tak mi jest z tym dobrze.
Mhm. Połóż ręce na swoje miejsce, popatrz jeszcze raz na tatę. Przyjmuję cię.
Pozycje się zmieniły.
Dobrze, dobrze, dobrze. Czyli mama stoi za tobą, tak? Tata.
Właściwie nie, bo się odwróciłam do niego, do ojca.
Powtarzasz do taty, przyjmuję cię. Co się dzieje z tatą?
Jest to dziwne światło, które widzę. <laughs>
Czyli tato stał się dziwnym światłem, który z góry świeci, tak?
Tak, otacza nas po prostu ta mama chyba.
Dobrze, dobrze. Na swoje miejsce połóż ręce i do tego światła powtarzasz, przyjmuję i chłoniesz to światło jak gąbka wodę.
No, bardziej spokój. Chociaż dalej mi się to nie podoba, ale no dobra, no, no, przyjmuję.
Jeszcze raz ustaw swoje miejsce, tam gdzie siebie czujesz. Jeszcze raz od początku. Rozsuń kamyki wszystkie na boki. Mhm. Z tego miejsca proszę znać mamę i tatę. W którą stronę patrzysz? Na siebie, na mnie?
Na mnie.
Ok, czyli mama jest lekko przed tobą, tak?
Mhm.
A tata jest lekko z tyłu, z prawej strony. Znowu jedną rękę na mamę, jedną na tatę. Widzą się rodzice?
No.
Powtarzają do siebie nawzajem. Kocham i szanuję.
Dobrze, co się dzieje z rodzicami? Gdzie oni są?
No, wolałabym, żeby tata był za mamą, ale okej. <laughs>
Powtarzasz do taty, przyjmuję cię, tato.
Jest gdzieś tutaj. Po mojej prawej stronie, jakby jestem twarzą do matki.
Teraz stoisz buzią do mamy, tak?
Mhm.
Tata jest po prawej stronie, tak?
Tak.
Powtarzaj do mamy, przyjmuję cię, mamo.
Jestem wściekła strasznie. Mogę coś innego mówić.
Spróbuj znaleźć miejsce dla mamy teraz, gdzie jest mama. Powtarzacie do siebie nawzajem, wybaczam i uwalniam. Co się dzieje z mamą?
Nie wiem, wydaje się, że jest mną. Jest jakby... Jest... Najpierw była tu, a potem byłam.
Dobrze, przesuń kamyczek z mamą tam, jesteście razem. Mhm. Powtarzasz do mamy, przyjmuję cię, mamo, bo ty żyjesz we mnie.
Teraz czuję się dobrze. <laughs> Lepiej się czuję.
Wolisz pominąć to, co było wcześniej, tak?
Tak.
Dobrze, znajdź miejsce dla mamy.
Nie wiem, ona jest tak jakby trochę ojcem, trochę jest obok. Coś.
Dobrze, w porządku. Ręce na Ewę połóż, proszę. Znajdź mi tego mężczyznę, który popełnił rozmowę z tobą.
<laughs> Chciałabym im rzucić. No dobra, wiem, że jest gdzieś tam bardzo daleko.
Daleko przed tobą, patrzysz na niego?
Nie, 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 nie. Tak spoko.
Po twojej lewej stronie, tak?
No, może nie, bardziej tam z tyłu.
Okej, jeszcze raz zwróć uwagę na rodziców, gdzie oni są teraz, gdzie mamy.
Jakby są razem, nie wiem. Nie są osobnymi istotami.
Masz dwoje matko-ojców, tak?
Tak.
Mhm.
Jednego matka ojca.
Jednego matko-ojca, okej. Na dziś lepiej nie mamy. E, dobrze, dobrze, spokojnie, spokojnie. Popatrz na tego mężczyznę. Teraz połóż ręce na...
Jest teraz już tutaj gdzieś.
No jak on mógł. Teraz na matko ojcu połóż ręce. I spójrz na tego mężczyznę jako ta postać.
Mhm.
Jak postrzegasz tego faceta? Z tego miejsca. To znaczy?
<laughs> Znaczy jest, nie wiem, no człowiekiem, tak, <laughs> znaczy istotą ludzką.
Zdumiewające. A teraz połóż ręce na Ewę.
No.
No i co Ewa tam widzi?
Frajera.
Tak?
Mhm.
A dlaczego on jest frajerem?
Bo tak wygląda.
Okej. Je-
Nie wiem, kim on jest. No jest po prostu, trochę mnie irytuje, trochę tak...
Jedna ręka na Ewie, jedna na tym, jak go ładnie określiłaś, frajerze.
Mhm.
Hmm, przyglądają się sobie.
On ją lubi.
Jak Ewa to znosi?
Okej, no może być. Jeżeli jest taka odległość, to jest super.
Spróbujcie mówić do siebie nawzajem, przyjmuję.
Zbliża się niebezpiecznie.
Mhm. No, sprawdź, jak to odbierasz, jak to Ewa znosi w tej chwili.
Dobrze to znaczy.
Dobrze to znosi.
<laughs> Nie, poważnie. Nawet tak, okej. Może być.
Jedna ręka na nią, jedna na Ewę. Powtarzacie do siebie nawzajem kocham i szanuję.
Znaczy tak, rodziców zrobiło się dwóch, a on jest gdzieś tutaj.
Połóż ręce na Ewę, poustawiaj tam mamę, tatę i jego tam, gdzie ich czujesz.
Oni tak stoją po moim boku, a ja patrzę w tą stronę. Po moim.
Okej, rodzice są po bokach.
Mhm, mhm.
Jak się czujesz w tej chwili, powiedz mi?
No, czuję się bezpieczna.
Powtarzaj jeszcze tego mężczyznę. Przyjmuję cię. Co się dzieje z tym mężczyzną?
No, już się go nie boję, jest nie... Po prostu jest, tak.
Ma prawo tam istnieć, tak? W twoim otoczeniu.
Tak, tak. Może być. No.
Dla twojego spokoju wyjaśnię ci, że obraz twojej osoby, obraz mamy, obraz taty i tego mężczyzny to obiekty psychiczne w tobie, które wchodzą w, w relacje, są, pozostają cały czas w relacjach ze sobą. Jeżeli ty reprezentowałaś ja, tata reprezentował animusa, czyli męską część w tobie, mama sferę żeńską, osobowość nadrzędną, to te trzy zasadnicze obiekty pokazywały no, takie podstawowe napięcia, które w tobie funkcjonują. Jak widzisz, masz wpływ, tak? Możesz mieć wpływ na poziom agresji wewnątrz ciebie, bądź no właśnie ewent...
Bo do tej pory nie wiedziałam, że jestem taka agresywna.
Natomiast masz na to wpływ, tak? Oczywiście obraz relacji z mamą czy z tatą jest rzutowany na wszystkie inne relacje, również no, ze znajomymi, z kolegami. Na to też możesz mieć wpływ, jak widać. Jeżeli czujesz nieco mniej złości niż na początku,
No,
połóż jeszcze raz rękę na swoim miejscu. Ustaw jeszcze raz te kamyczki tak, jak odczuwasz.
nie no, tak jest. Tak jest.
Co jeszcze...
Wydaje mi się, że może... Okej, to się zmieniło.
Mhm, tak, nie jest przed tobą.
Ale...
Połóż rękę na swoim miejscu jeszcze raz.
Mhm.
Powiedz mi, jak się czujesz w tym otoczeniu.
No, spokojniej.
Co czujesz do mamy, gdy na nią patrzysz?
No taką, nie wiem, dziecięcą miłość, trochę takie zapatrzenie.
A na tatę, gdy popatrzysz?
Bezpieczeństwo.
Mhm. Oczywiście to nie jest możliwe, żebyśmy na jednym takim spotkaniu naprawili to, co budowałaś przez wiele lat i nazwałaś to w sposób, którego nie odważę się powtórzyć. Te napięcia, które były najwyraźniejsze w dniu dzisiejszym, rozładowaliśmy. Jest to oczywiście niewielki przyczynek do przebudowy relacji z tym, co kobiece w tobie i z tym, co męskie w tobie, co przełoży się oczywiście na relacje z mamą i z tatą, ze wszystkim, co męskie i żeńskie, tak? Na świecie. W twoim świecie. Ale przede wszystkim nie będziesz eskalować negatywnych emocji. Dziękuję na dzisiaj.
Dziękuję.